Dzień dobry, witamy na naszym kanale. Dzisiaj omówimy trzy główne mechanizmy zniszczenia kleju. Kohezyjny, adhezyjny i mieszany. Dowiesz się, jak działają, jakie są ich przyczyny i które z nich są pożądane podczas testów zniszczeniowych próbek. Temat jest, temat jest dosyć techniczny, ale obiecujemy, że wszystko wyjaśnimy w przystępny sposób. Zacznijmy od zniszczenia kohezyjnego. W tym przypadku mówimy o procesie, gdzie wiązania wewnątrz kleju ulegają zniszczeniu. To może wynikać z różnych przyczyn. Yy, Najczęściej są to naprężenia mechaniczne. Wszelkiego rodzaju siły działające na klej, takie jak rozciąganie, ściskanie czy skręcanie, mogą powodować zniszczenie kohezyjne. Szczególnie wtedy, kiedy klej nie jest w stanie wytrzymać tych sił. Może to również wynikać z deformacji, gdy klej ulega odkształceniu, na przykład pod wpływem sił zewnętrznych. Może to prowadzić do zerwania wiązań wewnątrz kleju. Uszkodzenia chemiczne to kolejna przyczyna. Rozmaite chemikalia mogą reagować z klejem, niszcząc jego strukturę. Również warunki środowiskowe, jak ekstremalne temperatury czy wilgotność, mogą wpływać na wytrzymałość kleju. Osłabienie łącza klejowego może zachodzić po dłuższym kontakcie, co musi być zweryfikowane na etapie doboru kleju poprzez testy starzeniowe. Zniszczenie kohezyjne może również oznaczać wybór zbyt słabego kleju względem obciążeń, które musi przenosić. A teraz przejdźmy do zniszczenia adhezyjnego. W tym przypadku mówimy o sytuacji, kiedy klej przestaje przylegać do powierzchni, do której jest przyklejony. Siły mechaniczne, takie jak ścinanie, rozciąganie czy skręcanie, mogą zerwać wiązania adhezyjne. W tym przypadku zniszczenie adhezyjne na jednej z powierzchni pozostaje cała warstwa kleju, a na drugiej klej jest zupełnie odklejony. Najczęstszą przyczyną takiego obrazu zniszczenia jest niewłaściwe przygotowanie powierzchni klejowej, czyli źle odtłuszczenie, brak primera, brak zmatowienia powierzchni lub zbyt niskie napięcie powierzchniowe przy klejeniu poliolefin. Należy wówczas, wówczas zmienić sposób przygotowania materiału do klejenia lub dobrać klej, który będzie miał wyższą adhezję do klejonych materiałów. Na koniec zniszczenie mieszane to kombinacja dwóch poprzednich typów. W tym wypadku zniszczenia zachodzą zarówno wewnątrz kleju, jak i na granicy kleju i powierzchni, do której jest przyklejony. Takie zniszczenia są zazwyczaj wynikiem działania sił mechanicznych, deformacji bądź czynników chemicznych czy niewłaściwych warunków eksploatacji. Zniszczenia mieszane zazwyczaj są etapem przejściowym pomiędzy zniszczeniem kohezyjnym a adhezyjnym. Klej starzeje się pod wpływem różnych czynników zewnętrznych i prawidłowy obraz zniszczenia kohezyjnego stopniowo przechodzi w zniszczenie adhezyjne. Porównanie trzech typów zniszczeń. Porównując te trzy typy mechanizmów, zniszczenie kohezyjne dotyczy wiązań wewnątrz kleju, zniszczenie adhezyjne wiązań między klejem a powierzchnią, a zniszczenie mieszane to kombinacja obu. Każde z nich może wynikać z różnych przyczyn i ma swoje unikalne skutki. Gdy przeprowadzimy test zniszczenia próbek kleju, zazwyczaj zależy nam na obserwacji zniszczenia kohezyjnego. A dlaczego? Ponieważ to właśnie ono informuje nas o wytrzymałości samego kleju, jego strukturze i zdolności do utrzymania wiązań między swoimi cząstkami. Zniszczenia adhezyjne i mieszane są mniej pożądane, ponieważ mogą wprowadzać dodatkowe zmienne do testu, takie jak rodzaj powierzchni, do której jest klejony element, mogą świadczyć również o zbyt niskiej adhezji do powierzchni klejonej. Pamiętajcie, zrozumienie mechanizmów zniszczenia kleju jest kluczowe dla wyboru odpowiedniego kleju do konkretnego zastosowania. Zawsze zwracamy uwagę na warunki, w jakich będzie klej używany i dopasowujemy do nich odpowiedni produkt. W przypadku zerwania połączenia klejowego w pierwszej kolejności sprawdza się rodzaj zniszczenia spoiny i w ten sposób identyfikuje przyczyny zniszczenia połączenia. I to by było wszystko w tym temacie. Mam nadzieję, że ten odcinek pomógł Wam lepiej zrozumieć mechanizmy niszczenia kleju. Jeżeli macie jakieś pytania, zostawcie je w komentarzach. Zapraszamy również na naszą stronę w w w kropka melkib kropka com. Dajcie łapkę w górę i zapraszamy również do subskrypcji.